Zaczynamy Kto blefuje, naszą nową grę. Dwie dziewczyny otrzymają tak zwane prawdziwe pytanie, natomiast jedna fałszywe. No i ta osoba, która otrzyma fałszywe pytanie, będzie musiała później w trakcie dyskusji udowodnić, że odpowiadała również na prawdziwe pytanie. Dziewczyny dostaną pytanie na telefon, tak więc prosiłbym Was, żeby być już czujnym.
Pytanie na telefon.
Ok.
Dobra, wszystkie pytania są wysłane, możecie sprawdzić i odpowiadacie, piszecie na karteczce. Prawdziwe pytanie było, twój pierwszy nastoletni crush to... Olu, co napisałaś?
Bazyli z Domisiów taki był.
Okej, nie mam pojęcia, o czym mówimy, ale o Roxano?
Alan Rickman. Mój mąż.
A, już jako nastolatka?
To był mój pierwszy i jedyny.
Aniu?
Leszek Miller.
<laughs> Ciekawy.
Ciekawy typ.
Dobrze, czy chcecie porozmawiać na temat swoich odpowiedzi?
Nie, ja myślę, że mogę typować, kto tu blefuje.
Aniu, a kiedy zaczęło się? Kiedy...
To miłość.
To miłość, no jak dużo oglądałam telewizji z rodzicami, jak byłam dzieckiem w latach 90. To często się wypowiadał. Za czasów też w sumie SLD rządziło i Kwaśniewski był prezydentem Polski, no to właśnie pan Leszek Miller dużo
No jak SLD rządziło.
Mhm.
był.
Jedzie mi tu czołg.
Nie no,
<laughs> Tak mój kaktus rośnie.
Zainspirował cię.
jako mężczyzna muszę przyznać, że on był bardzo przystojny, jak był premierem.
Tak, to prawda, jeszcze nie był takim dziadziusiem, nie? Takim przy kości, więc pozdrawiam <laughs> pana Millera i fajnie było.
Pozdrawiamy.
Dobrze, głosujemy. Olu, na kogo głosujesz?
Na Anię.
A nie.
Tak, Ania miała pytanie, jakiego znasz polityka, który działał czynnie w latach 90.
Tak, to prawda. Ale miałam kilku, nie?
2000?
I tak mówię, kurde, którego wybrać?
Ja liczyłem, że Oleksego podasz.
Oleksy albo Urbana.
Dobrze.
O!
<laughs> No to byłby crush. Dobrze, Ola i Roxana zdobywają po punkcie, bo dobrze wskazały.
To było bardzo...
To taka na
To nie było trudne.
Czy ty zapisujesz punkty?
rozgrzewkę to było takie pytanie. Tak, będę zapisywał punkty. Dobrze, i już wysyłam kolejne pytanie. Dobra, wszystkim wysłałem, możecie sprawdzić pytania. Uwaga, prawdziwe pytanie było najlepsze miejsce na pierwszą randkę. Więc Olu, co masz?
Podwórko za moim domem.
No okej.
Interesujące.
Interesting.
Dobrze. Roxano?
Teatr i dopisałam muzyczny.
<laughs> Okay. Bo jak byłby niemuzyczny, to już źle.
Nie, bo zestresowałam się, że dużo piszą.
Aha, okej.
No ja mam restaurację z panoramą na widok na miasto.
Ola, powiedz, co jest w twoim podwórku takiego, tak.
Takiego wyjątkowego.
Ja mam na swoim z tyłu mam bardzo piękny stół i mam bardzo duże drzewo, które jest bardzo romantyczne.
To jest taka wierzba płacząca, taka zawijana. Poza tym na pierwszą randkę to jest dobre miejsce, dlatego że tak, blisko domu, mama by się nie stresowała.
Mhm. <laughs> Wszystko domu.
Blisko domu.
Myślę, że bardzo dobre.
Jeśli to jest psychopata, to już wie, gdzie mieszkasz.
Myślę, że bardzo dobre. Nie, ale ja bym się psychicznie lepiej czuła.
Nie żartuję.
Dobrze, głosujemy jednogłośnie?
Stawiamy Olę.
<laughs> Stawiacie na Olę, czy nie?
A jak nie będzie, to będzie wam głupio.
Nie, ja i tak stwierdzam, że jest to dziwna odpowiedź.
Nie, ja wiem. <laughs> Tak.
Dobrze, okazało się tak, że to jest Ola.
No nie są wow, wow.
Nie! Nie!
Kto by pomyślał?
Fałszywe pytanie to było ulubione miejsce zabaw, kiedy byłaś dzieckiem.
O.
Ty, no ale za moich czasów na trzepaku były randki.
No oczywiście. No się spotykało przy trzepaku.
No, przecież to było miejsce, że tak powiem, spotkań.
Tam się całowało i w ogóle, nie? Takie rzeczy.
I w ogóle.
<laughs> I w ogóle!
Dobra, wszystkim wysłałem. Ja mówię prawdziwe pytanie. Czego nie należy robić w obecności wykładowcy? Olu.
Ściągać.
Spać.
Aniu?
Obgryzać paznokci.
Ululu.
No lulu.
<laughs> Wreszcie się udało z pytaniem.
Ululu.
Co w tym obcinaniu paznokci jest?
W obgryzaniu.
Aha, obgryzaniu.
No, że nie wypada, jest niekulturalne w miejscu publicznym, nawet w domu. I jak to wygląda?
To gdzie obcinasz paznokcie?
Brzydko.
Obgryza.
Aha!
Obgryza. <laughs> No gdzie obgryzasz paznokcie?
Na wykładach.
A spać czemu nie można?
No bo wyobraź sobie, że jesteś wykładowcą i opowiadasz coś, pasjonujesz się tym, co mówisz, a tu ktoś sobie chrapie.
Właśnie.
<laughs> A nie zdarzyło ci się spać na wykładach?
W życiu. Nie, bo ja nawet w dzień w ogóle, ja nawet nie jestem w stanie zasnąć w ciągu dnia.
Roxanie?
Po prostu. Przez to, że jest jasno, no.
Naprawdę?
Ani w drodze nigdzie.
No przypał straszny.
Chcecie głosować już?
Tak.
Czy ty, Olu, jeszcze masz jakieś wątpliwości?
No, mam wątpliwości, ale
Rozwij je.
<laughs>
już wiem.
A ściągać, a czy zawsze są...
No dobrze.
Ściągać, ale co?
Czy zawsze?
Ale co ściągać?
A właśnie pytanie...
Ściągać!
A właśnie.
No to tylko na egzaminie się ściąga.
Na sprawdzianie.
Jak już.
No. Czasami i słuchasz.
Jeszcze pytanie, co ściągać?
Właśnie, ja też zadałam je.
<laughs>
Ściągać.
Ściągać na egzaminie, na egzaminie.
A, takie masz napisane na egzaminie?
Nie, napisała ściągać, ale co można ściągać?
Nie mam, ale dopowiadam sobie.
Ściągać rajstopy można.
Dobra, ja głosuję na Roxanę.
<laughs> Dobrze, Roxana na kogo?
Ej, no przecież to ja na Olę.
Ja też na Roxanę.
Nie, ja na Anię. <laughs> Na Anię.
Ja na Roxanę.
Znaczy jak będzie remis, to i tak jest wygrał blefujący, nie? Tak jak mówiłem.
Ja na Roxanę.
No to Ania zdobywa 2 punkty.
Jej pytanie było, uwaga,
Wiedziałam, że to jest Ania.
Ja myślałam, że po prostu idziemy, bo Ania już była, ja już byłam.
jakie...
Ale no to zrobię z premedytacją.
<laughs> Specjalnie to zrobiłem. Jakiego zachowania z dzieciństwa najbardziej się wstydzisz?
Ja się też bałam, że dostanę tę odpowiedź.
Dobrze, kolejne pytanie. Zostały nam jeszcze trzy pytania.
To było dobre.
Okej, wszystkie pytania zostały wysłane. Zapraszam do odpowiadania. Jak ty szybko w ogóle przeczytałaś, jak szybko napisałaś, o Aniu.
Na zegarku przeczytamy.
A, sprytnie. <laughs> Miałaś nie podglądać. Dobrze, więc prawdziwe pytanie było.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Jakie byłoby najlepsze miejsce na imprezę po skończeniu studiów? <laughs> Olu, co tam masz?
Jestem ciekawa odpowiedzi.
No.
Od razu z wyjaśnieniem poprosimy.
<laughs> Od razu.
No, <laughs> pokaż.
No niecodzienne miejsce, prawda?
Cmentarz! Dlaczego nie?
Dlaczego nie? No wiesz, no niektórzy cyganie imprezują na przykład na cmentarzu, tak?
No, dlaczego nie? To jest coś, właśnie, cyganie imprezują, a poza tym to jest coś takiego
Niecodziennego.
nowoczesnego, niecodziennego.
A co się czemu ja...
A wyobraź sobie, na przykład jakby akurat byście zdali egzaminy wszyscy i akurat by wykładowca umarł.
A może było święto zmarłych? Tak.
To byście łączyli, tak?
No.
No. Nie, ja myślałam bardziej teraz, bo ja wewnętrznie to może jestem trochę gotką.
Trochę cyganką?
Emo girl.
I
Emo girl.
Poza tym serial...
trochę cyganką.
No trochę.
Poza tym drugi sezon Wednesday niedługo będzie.
Tak.
A już nie jest?
Nie, drugiego sezonu jeszcze nie ma.
Jeszcze nie?
Będzie w tym roku. No. Ja popieram ten pomysł. Jest nowatorski, oryginalny, prestiżowy.
No, tak.
Roxano, co masz?
Restauracja. Bo tak?
No ale nudy.
Tak było. <laughs>
Tak.
<laughs> Aniu?
Ja mam domówkę. Domówka najlepsza.
Aha, no ja też udowadniam, że mam restaurację.
A.
No, tak jak mówiłam, tak?
No.
Nie traćmy czasu.
Nowatorski tutaj pomysł i żeby nie było wam głupio, żeby nie było wam głupio.
Niecodziennie. Żebyście się nie zdziwiły.
No dobrze, to głosujemy. Roxano na kogo?
<laughs> Aleksandra.
Olu na kogo?
Na Anię.
Aniu na kogo?
Na Ole.
No i zdobywacie po jednym punkcie.
A ty miałeś jakie pytanie?
A, już mówię, jakie było pytanie.
No i
Najbardziej creepy miejsce na randkę, jakie przychodzi ci do głowy.
Ojej, żebyś wiedziała, ile osób na cmentarzu robi randki.
dlatego się zastanawiałam tak często.
Wiesz co, bo na przykład...
Przepraszam, co ty powiedziałaś?
Nie, na przykład na cmentarzu dużo osób, w sensie na przykład w Szczecinie cmentarz jest bardzo duży, to jest największy w Europie cmentarz i on jest połączony z parkiem.
Słyszałam. Tak, i czasem są klimatyczne bardzo te cmentarze.
I w ogóle jest bardzo dużo miejsc, gdzie nie ma grobów, jest po prostu mała architektura.
Ale
Wklejam teraz <clears throat> nowe pytania. Jeszcze prawie matce wysłałem <laughs> pytanie, bo akurat...
<laughs> Mamo, twoje ulubione miejsce na randkę? <laughs>
Dobra.
To już mówię, jakie jest prawdziwe pytanie. Potrawa, danie, na widok którego od razu zaczyna lecieć ci ślinka, to Olu?
Burger.
Dobrze.
Zupka chińska.
Okej.
W ogóle ten makaron.
Aniu?
Pierogi ruskie.
No to ty się tak śmiejesz.
One ruskie?
No to na nią z niej się śmieję, bo się tak na mnie patrzy tutaj podejrzliwie.
No bo dla mnie to odpowiedź jest podejrzana.
Proszę mnie wytłumaczyć tutaj
Ale Roxana, jak ty lubisz przecież wykwintne dania, a...
Ja lubię wykwintne dania?
dokładnie i dobre
No, a nie?
Ja, ale kto?
restauracje, a tutaj
Makaron z zupki chińskiej w ogóle zupkę.
I ci leci ślinka na widok tego?
No, ja najbardziej lubię, moja siostra robi wieczorem na przykład popcorn, jem popcorn, a ja
<laughs> jak się zacina, nie?
Ale Roxy zawsze tak.
jem makaron. Z zupki w ogóle, no.
Tak? A jakie lubisz najbardziej?
Ja kiedyś na obozach jadłam.
Jakieś takie bardzo pikantne?
Nie, ten zielony z Vifon. Nie no, makaron to wiesz, to jest smak.
Okej. A nie te A, no okej.
Czasami ona, a jak sobie zrobię, no to tą zieloną.
Mhm. No okej.
Ale ja potwierdzam, ja uwielbiam to na sucho jeść tą zupkę chińską i dla
Tak, najlepsze. A
Ale że aż
mnie
ja się
tak?
Ja sobie
czasami...
rewelacja.
czasem sypię tym.
A!
A to słyszałem, że niektórzy właśnie sypią tą przyprawą, nie?
I mi leci teraz właśnie.
A ja tak na sucho, ale to się czasami można najeść.
To jest prawda ogólnie.
Mhm.
No to jest zapychacz jest, no.
A czemu ty masz ruskie, a nie ukraińskie?
Ciężkie pytanie.
No bo zawsze były przed <laughs> wojną, no zawsze ruskimi były, nie?
No tak, bo to z Rusi Kijowskiej w sumie są ukraińskie, ale...
No i tak to są moje ulubione, a najlepsze robi moja mama, pozdrawiam.
A jakby były już pierogi z kapustą i grzybami, to już nie?
Nie, to nie jest to samo.
To jest niemożliwe. Jak można nie lubić pierogów z kapustą i grzybami?
Ja tylko w święta i do tego czerwony barszcz, to owszem.
No dobrze, głosujemy.
Ty lubisz burgera?
Ja Roxana na bank, no bo ja znam, wiem, co ona mniej więcej co lubi jeść i zupa chińska na pewno nie jest tą.
Tak. A, Roxana. Roxana, tak.
Tak, czyli dwa głosy. A Roxano, dla formalności na kogo głosujesz?
Na Anię.
No a nie.
<laughs>
No oczywiście była Roxana, a pytanie fałszywe było typowe danie biednego studenta, to na przykład...
Ej.
Ale
Jak zupka chińska, jak
zupka chińska.
zupkę chińską sobie robię, to też mi leci ślinka. Bo ten zapach tam jest to umami i to...
Poszły już pytania, więc możecie odpowiadać.
Zagadały się.
Dobrze. Prawdziwe pytanie było, uwaga, kto jest twoim największym autorytetem lub wzorem do naśladowania? Olu?
Mama.
Okej.
Alan Rickman.
<laughs> Już była dzisiaj ta odpowiedź.
Dalej. Mój mąż.
Aniu?
Taylor Swift.
Robić to my nie nas, Ania.
Ale serio, no, a moim
Tak.
Tak.
autorytetem?
Ania, Ania.
Serio, no bo ona ma kupę hajsu, jest tak dobrym człowiekiem, tak jak ostatnio były Grammys, ona tak się cieszyła, sama nic nie wygrała, a cieszyła się jakby radością innych, dobrze się bawiła. No wszystko przekuwa w złoto. Ja bym chciała tak i być takim spoko ziomeczkiem. Naprawdę. Ja ją bardzo lubię, choć nie, muzykę to tak różnie z nią, ale mówię jako człowieka. To ją lubię i szanuję. Tak.
Jest moim autorytetem to naśladowanie.
Olu, na kogo głosujesz?
Na Anię.
Ja również.
A ty, Aniu, na kogo?
Co? No ja na Olę.
Roxana zdobywa 2 punkty.
Kurde, jak ona to zrobiła?
<laughs>
No naprawdę, ja nie kłamałam. Taylor.
Ja wiem, że nie, ale
To była tak absurdalna odpowiedź na to pytanie, <laughs> że ja bym też na siebie zagłosował.
Tej. Nie, zrobiłam to specjalnie, żeby był Swift taki.
A fałszywe pytanie brzmiało, ku wszelkiemu zaskoczeniu, kto jest twoim ulubionym aktorem lub aktorką?
nie kłamałam. <laughs>
No tak, wiadomo.
Dobrze, muszę podliczyć punkty.
A Ola ma tak pół.
Poczekajcie, ja jestem dalej w szoku.
Ale wiecie, że ja w pewnym momencie sama myślałam, że ja mam dobre pytanie? <laughs> No.
Jestem w szoku dalej, byłam tak pewna.
Rzeczywiście jest remis, Ola drugie miejsce, pierwsze ex aequo 5 punktów, Ania oraz
A, gratuluję.
Dzięki, dziewczyny, za grę.
Roxana.
Dzięki.